Dobra, czekaj, bo oglądam ten twój film o srańcu. A wiesz, co Antek powiedział, że czemu dzisiaj nie będzie grał w Fortnite'a?
Czemu?
Bo on wczoraj grał w Fortnite'a cały dzień, nikt z nim nie zagrał. Antek, Antek ma małego kota, kota w piwnicy.
Co ty na to, żeby dzisiaj zrobić znowu Mister Potka? Będę tak robił, będę zbierał te potki i tylko pompkę sobie zostawię na koniec.
To dzisiaj ty robisz. Ej, strzelają, pa, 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 bierze jedna mnie.
No właśnie, właśnie wiem, że gdzieś strzelają.
Matryc mnie wgadza. Tararara.
Ej, ale tak szczerze?
No.
Mógłbyś mi dorównać w killach chociaż trochę.
No ale ja się bawię, człowieku, a ty cały czas podjeżdżasz i mi kile już zabrałeś ze trzy. Ale ty, człowieku, ty tylko widzisz chłopów, to poci ci się siurek i od razu podjeżdżasz. No właśnie, widzisz?
Kład mi zbił 50 kewa i HP. Mój kot próbuje dostać się do szafy. Ty, bo ten tuman jest już ze mną 7 miesięcy. O, bratku.
Poćwicz, Franek, trochę.
Tymoteuszu, czemu nie zajmujesz się swoim młodszym bratem, tylko go wyśmiewasz?
Ty, szczerze, ja się kiedykolwiek z kogokolwiek wyśmiewał? Pecie jebany, co ma kurwa 2 HP, bo jest dziwkarzem pierdolonym i bez teammate'a to by oblodził się kurwa za kamieniem. Jebany śmieć pierdolony stoi za ścianą, on mnie... Bo go kolana bolały i nie mógł klękać, to kucał.
Save op, save'ujcie mi opa, save'ujcie mi opa tutaj.
Chuja ci mogę zasejwować. Kastracja już była?
Tak.
Też, że słychać.
Ja nie mogę z tego, jak on myśli, że my go nie słyszymy.
O czym ty gadasz? Dawaj do mnie, no chodź.
Leci do ciebie jeden.
O kurwa, no lecisz się pół godziny. Jest. Kurwa, ja nie wiem, już myślałem, że się wypierdoli moje.
Aha.
Miałem kiedyś tak, że Antek jest fajny, jest ładny. No widać, kto ma elitę w Fortnite, no nie Szymon?
Masz elita, jesteś w każdej gierce gorszy ode mnie i do tego rozpierdalam cię na 1v1. To udowadnia, że system rankingowy w tej grze jest chuja warty.
Ale to jest tak.
Do kogo Maciuś wysyłał swoje wspaniałe fotki klaty?
No do mnie.
Bo chciałabyś.
No ale nie zabieraj mi tego, grubasie!
Czego?
Faza masz wejść.
No dobra.
No widzisz?
Kurwa to.
Jednak nie jestem takim, no.
Ale mu laser dałem!
Ja mu dałem 150 z samolotu.
Nie mogłeś mu dać tyle.
Ej, klikam, że nie mogę grapplerów wyjąć, ani żadnej broni.
Żeś poleciał.
Jak się z tego wystrzelę?
Ja nie mogę żadnej broni wyjąć. Ja nie mogę użyć broni żadnej.
Ej, ja też nie!
Mamy lec. Ja też!
I snajpę dostaję.
Ej, no do mnie cały czas ładują, Szymon.
Ale ja nie mogę nic zrobić. Ja nie mogę nic być.
To tylko ja mogę grać?
Tak.
No nawet mnie nie wkurzaj.
Ja nie mogę nic nawet z ekwipunku wyrzucić. Amunicję mogę wyrzucić, mogę podnieść. Ale broń nie mogę wyrzucić.
No i to jest taka bez sensu gra, bo to była szansa na wina.
No to była dobra gierka.
Mamy 16. To ja mam 8 i Magic miał jednego.
Nie wiem, może teraz się naprawi.
Wątpię. Już powinieneś móc użyć, jak się wystrzeliłeś.
Haha!
Może.
Stary! Weź kurwa, co to było?
A to jest takie kurwa dziadostwo. Nie, ja pierdolę, też dobrze to nie było na rankedzie, bo się zabił. Parano mobile. Mobile. Parano susu. A jajko mi swędzi.
No włączacie czyli Valorant.
Zaraz się napisz, albo czekaj, już śpiewam.
To mam włączać?
Uwaga!
Valoranta.
Cicho, bo Szwek będzie.
Let's go everybody, rise up, stand up, it's the time, come on.
Teraz zagrałem jedną gwiazdkę.
We got Portugal, we got Mexico, France, England, Brazil, Belgium, Qatar, Germany, USA, Iran, Canada, Argentina, Australia, Croatia, Switzerland, Ghana, Japan, Uruguay, Morocco, Saudi Arabia, Ecuador, Poland.
No gejuchu!
To nie ja.
Cup, World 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 Cup,
Ja go na 160%.
Ja go wyciszyłem.
Ja go będę
World Cup. <laughs> Co to już?
Jak